Kody bogactwa są o byciu wygranym, największym wygranym Twojego własnego życia. Kody bogactwa są o tym, co możesz zrobić i jak możesz zacząć być w takim miejscu, gdzie nie tylko masz marzenia, ale to Ty jesteś osobą, która decyduje o tym, że te marzenia będą spełnione. O tym są kody bogactwa. Kody bogactwa są o, o podróży do tego miejsca. Kody bogactwa pokazują Ci, jak tam dojść, jak się tam znaleźć. I nie patrzeć, jak inni to osiągają, nie dowiadywać się, jak inni to zrobili, a później zauważyć, że ten sposób u Ciebie nie zadziałał. Znam to, zdarzyło mi się to wiele razy. Kody bogactwa są o znalezieniu Twojej własnej ścieżki. Z takiego miejsca, gdzie uczysz się, szukasz, szukasz nowych sposobów, szukasz e, tego, tej tajnej formuły, jak zacząć rzeczywiście wygrywać swoje życie, a cały czas masz takie poczucie, jakby przed tobą tkwiła taka niewidzialna ściana, szklana ściana, która cię zatrzymuje. Ty coraz więcej wysiłku wkładasz w to, żeby iść do przodu, żeby się rozwijać, żeby może rozwijać swój biznes. Szukasz na to sposobów, testujesz różne rzeczy, ponosisz porażki, a cały czas masz poczucie tak, tak jakbyś była czy był na takim jałowym biegu. Cały czas rozbijasz się o tą, o tą szklaną ścianę. Nie możesz ruszyć do przodu. I tak naprawdę ta szklana ściana, która nas zatrzymuje, wielu z nas, przeżyłam to wiele razy, ta szklana ściana, która nas zatrzymuje, to jest, szklan, to jest ściana naszych własnych przekonań, naszych własnych nawyków, naszych własnych emocji bardzo często, tego, że się czegoś boimy, że wydaje mi się, że wiem, że mogłabym to zrobić, ale nie wiem, co mnie blokuje. To jest ściana naszych własnych nawyków, schematów, schematów działania, schematów myślenia. To wszystko powoduje, że podejmujesz takie, a nie inne decyzje i stoisz w miejscu, jakby cię trzymała szklana ściana. I teraz to, co proponuję Ci w kodach bogactwa, to sposoby na to, jak nie tyle stłuc tą ścianę i narobić dużo bałaganu, ale jak ją sprytnie rozpuścić. Jak rozpuścić tą przeszkodę, która cię trzymała, żeby zamiast sabotować samego siebie czy samą siebie, pójść do przodu, pójść tam, gdzie chcesz pójść. Jak to zrobić, żeby tak rozpuścić tą szklaną blokadę, żeby zamiast dreptać w miejscu, zacząć sięgać po swoje marzenia.
Zamiast z zazdrością patrzeć, jak inni to robią i inni realizują twój pomysł, albo, albo osiągają to, co ty chciałaś czy chciałeś osiągnąć, zacząć być tym wygranym. Nie mówię o rywalizacji z innymi. Mówię o byciu wygranym swojego życia. To, co jest ważne dla ciebie w życiu, jest tylko twoje, jest twoje indywidualne. I nie chodzi o to, żeby się z innymi porównywać, ale bardzo często to sobie robimy. Chodzi o to, żeby znaleźć, co dla mnie osobiście jest wygraną w moim życiu. I oczywiście, że bogactwo, finanse to są, to są, wiesz, takie obszary, w których my bardzo często są wymierne, więc bardzo często my w tych obszarach sami siebie sprawdzamy. Chcę mieć taką dużą firmę, chcę zarabiać tyle pieniędzy, chcę tam i tam jeździć na wakacje, do tego potrzebuję pieniędzy. I opowiadamy sobie, że nie mam pieniędzy, bo żeby zrobić pieniądze, potrzebuję mieć pieniądze, albo to są przekonania. To są przekonania, które trzymają cię w miejscu. Przykład bardzo prosty. A tymczasem, kiedy zacznę zmieniać mo- mój sposób myślenia, zmieni- kiedy zacznę zmieniać mój sposób myślenia, to zacznę zmieniać mój sposób działania. Zacznę zmieniać decyzje, które podejmuję. Zacznę inaczej się poruszać i zacznę osiągać inne rezultaty. I o tym są kody bogactwa. Kody bogactwa koncentrują się tak naprawdę na, na bogactwie finansowym. Koncentrują się na bogactwie, na, na, na pieniądzach, ale dotyczą, to wszystko, czego się nauczysz, dotyczy absolutnie każdego obszaru twojego życia. I jeżeli zechcesz to wykorzystać w każdym innym obszarze swojego życia, to też zadziała. To są umiejętności uniwersalne. Czy możesz zarabiać dwa razy więcej? Czy możesz zarabiać cztery razy więcej? Tak naprawdę to wszystko zależy od ciebie. Zależy od tego, czy przede wszystkim potrafisz to sobie wyobrazić. Czy potrafisz objąć to umysłem, czyli wracamy do twojego sposobu myślenia, do twoich obaw, lęków, wiary lub niewiary w siebie, wszystkiego, co jest w głowie. I po drugie, czy potrafisz to skutecznie zrealizować. I na etapie tej realizacji też pojawia się mnóstwo obaw, mnóstwo lęków, poczucie, nie, mnie, mi się to na pewno nie uda, nie jestem wystarczająco dobra, mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy. Dlaczego tak się dzieje, że jedni ludzie mają pieniądze, a inni ich nie mają? Dlaczego tak się dzieje, że wydaje się, że, że niektórym się wszystko udaje, wszystko im idzie gładko i dochodzą do ogromnych sukcesów w życiu, czy liczonych w pieniądzu, czy nieliczonych w pieniądzu, a innym, a innym wydaje się, że ciągle wiatr w oczy.
Bardzo często, <laughs> najczęściej, to jest kwestia różnego podejścia. To jest kwestia pewnych nawyków. To jest kwestia tego, że jedni sami siebie sabotują, a inni mają wypracowany taki mindset, nie wiem, czy lubisz i czy używasz to słowo, ale mają wypracowany taki mindset, taki sposób myślenia, taki albo wiarę w siebie, ale to nie jest tylko wiara w siebie, to jest bardzo, bar, dużo bardziej, bardziej złożona konstrukcja. Mindset jest dużo bardziej złożoną konstrukcją i jedni osiągają to, co chcą, a inni nigdy. Zawsze się coś wydarza, zawsze im coś pójdzie nie tak. Kody Bogactwa to program, do którego Cię zapraszam, właśnie po to, żebyśmy wspólnie przeszli tą drogę. To bardzo bogaty program. E, zgodnie z nazwą, program jest bardzo bogaty. E, czekają tam na Ciebie, naprawdę e, czeka na Ciebie obfitość materiałów i krok po kroku nauczysz się, jak dojść do tego punktu, z tego punktu takiej niemocy, z tego punktu rozbijania nosa o, o, o szklaną ścianę, do tego punktu, w którym możesz poczuć się zwycięzcą, wygranym swojego własnego życia. Zwycięzcą, który, który wiesz, taki symboliczny puchar podnosi w górę i mówi: mam to, mam to, zrobiłem to, czy zrobiłam to. Ja. Nikt mi nie dał. Ja pracą nad sobą umiem to zrobić kolejny raz i kolejny, i kolejny. I nie ma znaczenia, czy postawisz sobie jako cel faktycznie zmianę Twoich finansów, na tym będziemy pracować, czy Twoim celem jest zmiana Twojego stylu życia, czy Twoim celem jest, zastanawiam się, kupienie sobie czegoś, czy spełnienie jakiegoś marzenia, które teraz wydaje Ci się, że jest nierealne i go nigdy nie spełnisz, bo nie mam na to pieniędzy, a przecież nie umiem mieć więcej pieniędzy i nie umiem zarabiać więcej pieniędzy. Pieniądze to jest taki konstrukt, który w naszym społeczeństwie obrósł tyloma mitami, że pierwsza rzecz, którą potrzebujemy zrobić, to odkodować te mity, a później pójść dalej, zakodować je na nowo, zakodować swój sposób myślenia, swój, swoje w ogóle podejście do pieniędzy w zupełnie nowy sposób, żeby krok po, po kroku zacząć wygrywać swoje własne życie, wygrywać swoje własne marzenia, zacząć decydować o tym, że tak, to marzenie będzie spełnione. Zapraszam Cię serdecznie do Kodów Bogactwa.